Nowy rok zaczynam od mocnego uderzenia, a mianowicie omówieniem filmu Adwokat Diabła z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w reżyserii Taylora Hackforda. Film przeszedł do klasyki kina na pewno u widzów. Z opiniami krytyków filmowych już chyba nie jest tak różowo, a na pewno jeśli tyczy się to części polskich krytyków. Jeśli chodzi o moje zdanie, to uważam, że ten obraz się broni do dzisiaj głównie dwoma rzeczami. Klimatem stworzonym przez Hackforda i rolą Ala Pacino. To są dwa największe plusy filmu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Fabuła opowiada o odnoszącym same sukcesy adwokacie Kevinie Lomaxie, granym przez Keanu Reevesa. Nie przegrał on do tej pory żadnej sprawy sądowej. Ma bardzo ładną i młodą żonę Mary Ann, graną przez Charlize Theron, więc mogłoby się wydawać, że wszystko idzie perfekcyjnie. Jak się okazało, szło za perfekcyjnie. Życie Kevina zmienia się dopiero po tym, jak pozna człowieka z wielkimi wpływami, Johna Miltona, w tej roli oczywiście Pacino, który okaże się kimś kompletnie innym w rzeczywistości. Kimś, kogo ciężko byłoby się spodziewać, aż tak bezpośrednio spotkać w swoim życiu. Sądzę, że ten film Hackforda jest jego jednym z największych osiągnięć reżyserskich. Nakręcił jeszcze potem, moim zdaniem, naprawdę dobry film biograficzny Ray z Jamie Foxxem w roli głównej i bardzo ciekawie zekranizował jedną z powieści Stephena Kinga, Dolores. Powiedziałbym, że te filmy są jego najlepszymi. Tak jak już powiedziałem, ten film broni się do dzisiaj klimatem i rolą Pacino, więc pociągnę ten wątek klimatu tego filmu. To jest dosyć ciekawa sprawa, bo w niektórych momentach widać wizualnie, że ten film no, technicznie już dosyć mocno się zestarzał. Gdy na przykład jest scena rozmowy Kevina i Christabelli Andreoli granej przez Connie Nielsen na balkonie, na zewnątrz i mamy panoramę nocną, to widać, że bohaterowie nie są wcale w plenerze, tylko po prostu są na green screenie. To od razu się rzuca w oczy. Takie rzeczy mają jednak wpływ na budowanie świata, na budowanie tegoż wspomnianego przeze mnie klimatu. To, co z drugiej strony ratuje i dodaje klimatowi uroku, to jest muzyka Jamesa Newtona Howarda i sprytna w większości momentów reżyseria Hackforda, który robi co może, żeby jego film był jak najlepszy w tym aspekcie, ale no, zdarzają mu się potknięcia. To samo chyba zresztą można powiedzieć o operatorze Andrzeju Bartkowiaku, który chyba mógł sobie lepiej poradzić, aniżeli to, jak ostatecznie udały mu się zdjęcia do tego filmu. To jest najważniejsze, co miałem powiedzieć o klimacie. Podsumowując, jest on budowany narzędziami technicznymi, muzyką i reżyserią. Teraz najmocniejszy punkt tego filmu. Film ten byłby absolutnie, kompletnie zwyczajnym średniakiem, gdyby nie rola Ala Pacino. Ja tę rolę odbieram w taki sposób, że to był dla Ala zwykły dzień w biurze. Po prostu przyszedł na plan, zagrał to, co potrafi, na kompletnym luzie. Widać tutaj sporą u niego zabawę tą rolą. Dodatkowo jego rolę podkreśla fakt, że partnerujący mu Keanu Reeves w tym filmie jest bardzo przeciętny i jak niekiedy udaje mu się, mówię tutaj o Keanu, zamaskować te swoje niedoróbki aktorskie, tak tutaj po prostu poległ trochę na całej linii. Czasami momentami to przypominało to, co, zachowując oczywiście odpowiednie proporcje, to co zrobił Daniel Day-Lewis z DiCaprio w Gangach Nowego Jorku. No po prostu aktorska przepaść między Alem Pacino a Keanu Reevesem jest widoczna prawie że w każdej scenie. Ja tak to odbieram, chociaż chyba ogół publiczności bardzo ceni Keanu Reevesa za tą rolę. No ja jestem tutaj w opozycji. Jeszcze w tym filmie jest trzecia istotna rola, a nawet powiedziałbym bardzo istotna, Marianne, granej przez Charlize Theron. I tutaj jak na klasę tej aktorki, która pokaże się w całej okazałości światu później, no to widać, że ta rola była jedną z początkowych ról w karierze aktorskiej Charlize, bo mogła według mnie wycisnąć więcej ze swojej postaci, a jeśli chodzi o tę postać scenariuszowo, to tam był potencjał do jeszcze większej, lepszej po prostu roli niż to Charlize odegrała. A może teraz tak sobie myślę nad tym, że to nie była wina za bardzo Charlize, tylko że po prostu reżyser tutaj akurat w aspekcie jej postaci nie sprawdził się w stu procentach. Ta opcja jest wielce możliwa i nie wykluczam jej. Wracając jednak do fabuły, ten film przede wszystkim opisuje pychę człowieka. Tutaj nie zdradzę żadnej tajemnicy, że John Milton okaże się diabłem we własnej osobie. Nie dość, że okaże się diabłem, to jeszcze w dalszym rozwoju fabuły okaże się też i ojcem Kevina. Chociaż końcówka stara się to wszystko tak jakby unieważnić trochę, bo film stara się chyba przeprowadzić nas przez lekcję pokory i nawrócenia przy pomocy diabelskiej postaci Miltona, Kevina Lomaxa na zejście z bardzo egoistycznej drogi, ponieważ on, tak jak już powiedziałem, sprawę wygrywał, ale w dużej części wiedział, że jego klienci są winni danych przestępstw, zarzucanych im czynów, ale Kevin wolał tego nie dostrzegać i wolał wyznawać tryb po trupach do celu, a jego celem był jak największy status w branży adwokackiej. I Milton uznał jako w cudzysłowie życzliwy diabeł, że go naprostuje. Moim zdaniem właśnie tak film przedstawia tą historię. Okazuje się, że przy pomocy diabła dzieje się coś pozytywnego ostatecznie z postacią Kevina. Powiedzenie, że pycha kroczy przed upadkiem, też jest adekwatne do tego filmu. Kevin w pewnym momencie tego filmu po prostu upada. Diabeł to wykorzystuje, ale Kevin w ostatniej chwili tak jakby nawraca się na drogę pokory Paradoksalnie jednak nie byłoby tego nawrócenia, gdyby nie postać Ala Pacino. Czyli może wynikać z tego mojego opisu, że jest to film przewrotny i takim właśnie jest. Końcówka z jednej strony jest pozytywna, a z drugiej przewrotna, tak jak cały ten film, bo Kevin rezygnuje z dalszego prowadzenia rozprawy, podczas której znowu musiałby wygrać sprawę w obronie winnego człowieka, ale jednak Milton kusi go w inny sposób, oczywiście pod inną postacią i znowu zasiewa u niego takie ziarno potrzeby coraz większej sławy. Finał zdecydowanie nie jest jednoznaczny. Podsumowując już całe omówienie, ten film zawsze można oglądać ze względów, powiedziałbym, nawet nie religijnych, tylko po prostu ludzkich. Pycha, tak już o tym wspomniałem trochę, nie prowadzi do niczego dobrego. W życiu jednak powinno się być pokornym i zachować tą postawę człowieka, którego zawsze może spotkać jakiś większy lub mniejszy upadek życiowy. Oczywiście też przesłaniem tego filmu może być to, że nie warto gonić za tylko i wyłącznie sławą, pieniędzmi i władzą, bo oczywiście tutaj też John Milton aka Diabeł uosabia władzę, w tym oczywiście przypadku nad ludźmi, nad duszami ludzkimi, nad ziemskimi, materialnymi rządzami, a takie rzeczy, jak wiedzą osoby wierzące, są królestwem szatana. Wyznawanie czci rzeczom materialnym to jest jego domena. Ale tak jak mówię, tutaj i osoba wierząca, i osoba niewierząca powinny znaleźć coś dla siebie. Film ma niedoróbki techniczne, ale zobaczyć go zawsze można, chociażby też dla roli Ala Pacino, który jest, wydawać by się mogło nieraz, i chyba o tym też wspomniałem, większy niż sam film. To by było na tyle pierwszego omówienia noworocznego. Do usłyszenia w następnym wideo. Trzymajcie się. Cześć.
You were right about one thing, Kevin. I have been watching. Couldn't help myself. Watching. Waiting. Holding my breath. But I'm no puppeteer, Kevin. I don't make things happen. Doesn't work like that.
What did you do to Marianne?
Free will. It's like butterfly wings. Once touched, they never get off the ground. No. I only set the stage. You pull your own strings.
What did you do to Marianne?
A gun? In here?
God damn it! What did you do to my wife?
Well, on a scale of one to ten, ten being the most depraved act of sexual theater known to man, one being your average Friday night run-through at the Lomax's household, I'd say, not to be immodest, Marianne and I got it on at about Seven.
Fuck you!
Oh! Oh, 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 got me! Got me! Yes! Wow! Oh, oh, yeah! Yeah! Step on up, son! Come on, that's good! You gotta hold on to that fury! Yeah, that's the last thing to go. That's the final hiding place. It's the final fig leaf.
Who are you?
Who am I? Who are you? Never lost a case. Why? Why do you think? Because you're so fucking good. Yeah? But why?
Because you're my father.
I'm a little more than that, Kevin. Awfully hot in that courtroom, wasn't it? What's the game plan, Kevin? Was a nice run, Kev. Had to close out someday. Nobody wins them all.
What are you?
Oh, I have so many names.
Say,
Call me Dad.
Marianne, she knew it. She knew it. She knew it, so you destroyed her.
You blaming me for Marianne? Oh, I hope you're kidding. Marianne, you could have saved her any time you like. All she wanted was love. Hey, you were too busy.
That's a lie.
Marianne in New York, face it, you started looking to better deal her the minute you got here.
That's not true. You don't know what we had. You don't know anything about it.
Hey, I'm on your side.
You're a liar!
No, uh, hey, Kevin, there's nothing out there for you. Don't be such a fucking chump. Stop deluding yourself. I told you to take care of your wife. What did I say? The world would understand. Didn't I say that? What did you do?
You know what scares me, John? I leave the case, she gets better, and then I hate her for it.
Remember?
I know what you did. You set me up.
Who told you to pull out all the stops on Mister Geddes? Who made that choice?
It's entrapment. You set me up.
And more yet, the direction you took. Popes, swamis, snake handlers, all feeding at the same trough. Whose ideas were those?
You played me. It was a test, your test.
And Cullen, knowing he was guilty, seeing those pictures, what did you do? You put that lying bitch on the stand.
You brought me in. You put me there. You made her lie.
I don't do that, Kevin. That day on the subway, what did I say to you? What were my words to you? Maybe it was your time to lose. You didn't think so.
Lose? I don't lose. I win. I win. I'm a lawyer. That's my job. That's what I do.
I rest my case.